Rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Nowoczesny, hybrydowy Geely Starray E M I jeden i pół P H E V Max z przebiegiem zaledwie trzysta czterdzieści sześć kilometrów czeka, by otworzyć przed Tobą zupełnie nowy wymiar podróży. Panoramiczny dach z elektryczną roletą, inteligentne oświetlenie ambientowe i luksusowa skóra ekologiczna otulą Cię komfortem. Wentylowany i podgrzewany fotel kierowcy, elektryczna regulacja i pamięć ustawień, tu każdy detal dba o Ciebie. System kamer trzysta sześćdziesiąt stopni, adaptacyjny tempomat, ostrzeżenia przed kolizją i martwym polem. Bezpieczeństwo na najwyższym poziomie. Multimedia z ekranem piętnaście i cztery cale, premium audio z szesnastoma głośnikami i Apple CarPlay zamienią każdą trasę w wyjątkowe doświadczenie. Moc hybrydy plug-in i inteligentne wspomaganie jazdy pozwolą Ci jechać dalej, ciszej, oszczędniej. Jest to samochód demonstracyjny. Zachęcam do odwiedzenia naszego salonu w Katowicach przy ulicy Kościuszki dwieście pięćdziesiąt siedem, gdzie można obejrzeć auto osobiście. Zapraszamy!